No to w sumie tanio.
Albo tam szesnaście, no coś koło tego, no na pewno to wychodzi taniej niż zwykła z- na przykład.
Lubię tego parta.
No, ale to już na Sylwestrze było osiem osób, ale na Sylwestrze to samego Jagera było litr siedemdziesiąt pięć, pamiętam.
O ja pierdolę. Gigant.
Ty, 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 ty. Kocham tego duala.
Lubię.
Najlepszy part w całej grze, szczerze, te duale. Za każdym razem jak oglądam, taką satysfakcję czuję. Ten dual jest taki dobry. Oto, <laughs> oto,
Nie przypominaj mi.
oto, oto, o.
Gra, grałem ten level trzy razy.
To jest taki pik.
Głowa boli, jak to widzę.
Chyba Bingo Force leczy kaca.
Chyba Bingo Force powinno być top jeden.
Ty, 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 ty.
Jest!
Nie, co jest?
Ja pierdolę!
To był bez.
Jezu!
To był bez.
List procenty w końcu jest! Jest!
Pojebane. Nice.
Obsrało cię. Obsrało cię.
Nice. Ja myślałem, że będą te dwa orby takie śmieszne zaraz a- i to była zagłada, ale dobrze.
Ja właśnie... Dobra, jest git, jest git, jest git.
Pięknie, pięknie.
Szacun.
Jakie dwa orby?
Tam są dwa takie śmieszne orby.